Dołączyła do mnie Karolina Filipkowska. Dzień dobry, Karolino.
Dzień dobry.
Widok na Warszawę całkiem ładny za twoimi plecami, ale dziś już może i dobrze. Nie będzie tak upalnie jak przez ostatnie dwa dni. Mamy chwilowe ochłodzenie, chociaż ochłodzenie to chyba złe słowo, bo kojarzy nam się z tym, że będzie rzeczywiście zimno, a to po prostu będzie chłodniej niż to, co mieliśmy wczoraj i przedwczoraj, czyli te gigantyczne, jak na polskie warunki, upały.
Zasada jest taka, że wszystko, co powiedziane przed ale, się nie liczy, więc <laughs> skupiamy się na temperaturze.
Tak.
W tym momencie faktycznie będzie dziś chłodniej. Ja uważam, że dużo lepiej, bo takie upały ponad trzydziestostopniowe, wręcz lokalnie zbliżające się do czterdziestu stopni, to dla wielu z nas, także dla mnie, dla wszystkich sportowców, amatorów również bardzo trudne warunki. Dziś chwila oddechu. W całym kraju dużo niższe wskazania, napływa do nas chłodniejsze powietrze. Za tym frontem atmosferycznym, który pojawił się wczoraj w Polsce, który przyniósł opady deszczu, a także niebezpieczne, gwałtowne burze. Jeszcze gasnące burze występują w Polsce południowo-wschodniej, ale powoli ten front opuszcza nasze granice. No i w całej Polsce będą pojawiać się przejaśnienia, większe rozpogodzenia. Zobaczmy mapy i zobaczmy, jak ta sytuacja baryczna przedstawia się właśnie w tym momencie. To front atmosferyczny w kolorze niebieskim, czyli front chłodny, on właśnie jest tym czynnikiem, który spowodował, że dziś w naszym kraju chłodniej praktycznie wszędzie. No i on odchodzi od granic Polski. To też w Warszawie już dziś bez opadów i temperatura maksymalna dwadzieścia pięć stopni, wczoraj do trzydziestu pięciu, Berlin dwadzieścia cztery, Londyn, no oczywiście tam wszyscy sportowcy, fani tenisa zerkają też z przyjemną temperaturą i pogodą. W tym momencie w Polsce rządzą przejaśnienia, większe rozpogodzenia. Jeszcze chmury zalegają w Polsce południowo-wschodniej. Lokalnie mogą wypiętrzać się burzowe komórki. No im później, tym większa szansa, że tam również pojawi się pogodne niebo. Pokropić także może nad morzem. Temperatura do maksymalnie dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni, a więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.